Kolejny dzień festiwalu Zoom Zbliżenia i dzisiejszy koncert, na który zaprosili nas
Maciej Fortuna.
Anon Bast.
I V J Piro.
Przedstawiliśmy naszą wersję bardzo elektroniczną, elektroniczno-jazzową nazwijmy to, wersję muzyki filmowej Krzysztofa Pendereckiego.
Posłuchaliśmy muzyki filmowej, między innymi z filmów Szyfry, Rękopis znaleziony w Saragossie, z Egzorcysty. Było trochę muzyki filmowej z Lśnienia. No a przede wszystkim też muzyki filmowej, którą Krzysztof Penderecki pisał oryginalnie na potrzeby swoje, symfoniczne bądź różnorakie. Natomiast ta muzyka wtórnie była wykorzystywana do filmów i w ten sposób mogliśmy usłyszeć Agnus Dei, mogliśmy usłyszeć De Natura Sonoris, Polimorfia.
Polimorfia.
Takie utwory, które zostały później użyte w, w, w filmach. Pozdrawiamy
Pozdrawiamy Zoom.
Zoom
Zoom, Festiwal Filmowy.
Zoom, zoom, zoom.
Festiwal.